Cześć, witam serdecznie wszystkich na kanale Synchron Tarot. W czytaniu kart na przejście Słońca przez znak Byka w 2025 roku. Jeżeli masz Słońce, Księżyc, Ascendent w Strzelcu, to czytanie może z Tobą zarezonować, tak więc to jest czytanie właśnie dla Was, drogie Strzelce. Zanim przejdę do rozkładu, zapraszam Cię na to, byś na chwilę przystanął, drogi Strzelcu, i zastanowił się, z czym przychodzisz na to czytanie. Jakie masz intencje? Czego chciałbyś dowiedzieć się od kart? Jakiego aspektu Twojego życia ma to czytanie dotyczyć? No dobrze, na początek, już nie przedłużając dłużej, na początek wybiorę kartę z talii księżycowej, z wyroczni księżycowej. Zobaczymy, jakie będzie główne przesłanie dla Ciebie, drogi Strzelcu. Tak więc już zabieram się do tasowania. Jaka jest główna myśl dla Strzelca na Słońce w Byku? Dość medytacyjnie. Medytuj i kontempluj. Mamy nów w rybach. Nów w rybach był kilka miesięcy temu. Tak więc może coś tam na nowiu w rybach się pokazało. Jakiś nowy początek dla Ciebie nastąpił. Natomiast myślę, że ten czas, kiedy Słońce jest w byku teraz, może warto go właśnie zainwestować w medytację, kontemplację, w wizualizację, w afirmację. Zobaczymy, jak to tutaj dalej się pokaże, co karty, które zaraz wyjdą na stół, pokażą. Ok.
Dodam, że jeżeli masz już za sobą jakieś doświadczenia z medytacjami, to zastanów się, drogi Strzelcu, co one ci przyniosły, bo medytacje na pewno przynoszą spokój, równowagę, ale czasami również przynoszą nam coś, z czym musimy pracować, coś nagle wychodzi z naszej nieświadomości i musimy na to spojrzeć, bo tak działa właśnie medytacja, tak działa praca naszego ego z naszym wnętrzem. Więc jestem sama ciekawa, co tutaj wyjdzie. Okay. Co przynosi słońce w byku dla Strzelca? Okay. Mamy królową buław, mamy czwórkę mieczy i mamy kartę księżyca. No powiem Ci, że nie jestem zdziwiona, że takie karty wyszły, bo mamy i kartę księżyca, i kartę czwórki mieczy. No i ta królowa buław. Ok, królowa buław, zacznę od niej. Może byłeś bardzo zajęty do tej pory, drogi Strzelcu, i używałeś życia ile wlezie, czyli byłeś bardzo aktywny, bardzo odważny, musiałeś powziąć jakieś decyzje i wszystko, co wydarzało się w twojej rzeczywistości, odbywało się dzięki temu, że ty sobie tę rzeczywistość kreowałeś. Miałeś na tyle chęci, na tyle motywacji, na tyle inspiracji, żeby tę swoją świetlistość wokół siebie tworzyć, tak jak tutaj robi ta królowa buław. Ona swoim obrotem wokół siebie tworzy własną rzeczywistość, tworzy tę świetlistość. Tym tańcem zgrabnym Udowadnia sobie i światu, że jest osobą decyzyjną, że potrafi o siebie zadbać, że również potrafi zainspirować innych i zmieniać swoje życie tak, jak ona chce. I być może właśnie było tak do tej pory. Jednak przebywanie długo w takiej energii wymaga pewnego zrównoważenia, tak? Czyli jeżeli długo jesteśmy w takiej energii aktywnej, odważnej, działającej, to przychodzi taki moment, że możemy czuć się zmęczeni, chociaż królowa ona dobrze zarządza tą właśnie energią dla siebie, ale też potrzebuje pewnego odpoczynku. I tu przychodzi na pomoc energia czwórki mieczy i energia księżyca. Tak jak Ci powiedziałam przed chwilą, medytacja i kontemplacja, ona jest związana właśnie z taką pracą z naszą nieświadomością. I może nam się wydawać, że siedzimy sobie bezczynnie, czy leżymy sobie, słuchamy jakiejś kojącej muzyczki albo właśnie afirmacji i tak dalej. Natomiast to, że nic się nie dzieje na przykład wokół nas, to nie znaczy, że się w nas nic nie dzieje, bo w nas mogą zachodzić bardzo duże zmiany, które za jakiś czas objawią się w naszej rzeczywistości. Karta Księżyca, ona właśnie, tak jak powiedziałam, jest taką pracą z własną nieświadomością. Czasami to, co z nas wychodzi, może nas nieco przerażać. Zastanawiamy się nad pewnymi cyklami w naszym życiu, nad powtarzalnością, nad niesamowitymi wydarzeniami, których się nie da wytłumaczyć, nad synchronicznościami, czyli wydarzeniami, które na pierwszy rzut oka nie mają ze sobą związku, ale mają dla nas znaczenie. I to przychodzi właśnie, jeżeli się zatrzymamy, jeżeli medytujemy, jeżeli nawet rozmawiamy samemu z sobą, ale zaglądamy w to nasze wnętrze. I do tego właśnie tutaj ta podstawa tego rozkładu namawia, żebyś się zatrzymał, bo możesz. Masz w tym miesiącu na to przestrzeń.
Co mamy dalej? Dalej mamy króla denarów. No właśnie, może tymi medytacjami, może afirmacjami i tak dalej, warto wizualizować sobie nasz dobrobyt, nasze poczucie bezpieczeństwa. Do tego namawia ten król denarów. Może to jest ktoś, kto cię zainspiruje gdzieś tam do odpowiednich afirmacji, do medytacji, do wizualizacji, do tego, do wyobrażania sobie, jak ty chcesz wyglądać, ile ty chcesz mieć na koncie na przykład, czy jaką chcesz mieć materię wokół siebie, w jaki sposób chcesz nią zarządzać. Jest to bardzo silna karta praktyczna, bo wiesz, żeby coś zaistniało w naszej rzeczywistości, to ty musisz wiedzieć, czego ty chcesz. Owszem, tutaj działasz bardzo dobrze na to, aby dużo się działo w twoim życiu, bo taki archetypowy strzelec właśnie, on lubi przygody, on lubi ruch, lubi rozszerzać swoje horyzonty, lubi poznawać nowe sposoby na życie, zażywać nowych przygód i tak dalej. Natomiast w pewnym momencie czujesz się zmęczony i chcesz, przepraszam, wiedzieć, co dalej. Właśnie jeżeli ty dobrze wiesz, co ci daje poczucie bezpieczeństwa, co oznacza dla ciebie dobrobyt, tak? Albo dobre zdrowie na przykład, czy fantastyczne takie poczucie, że jesteś we właściwym miejscu, we właściwym czasie, to warto wiedzieć, zanim się zacznie medytować, zanim się zacznie wizualizować, warto wiedzieć, czego my tak naprawdę chcemy. Co mówi twoje wnętrze, drogi strzelcu? A twoje wnętrze mówi, że masz jakąś wizję już, że chcesz podążać do tego, aby osiągnąć to poczucie bezpieczeństwa, aby osiągnąć, aby poczuć taką wysoką wartość siebie. Być może to, czym się do tej pory zajmowałeś, właśnie stanęło w miejscu i ty teraz zastanawiasz się, co dalej. Ta karta to rycerz mieczy.
Rycerz mieczy nie zważa na to, co się dzieje wokół niego, nie zważa na to, co kto sobie pomyśli, tylko prze do celu, który sobie po prostu ustanowił. Jeżeli nie masz jeszcze takiego celu, jeżeli dobrze nie wiesz, co dalej masz robić, w jaki sposób postępować, aby zyskać ten dobrobyt, o którym zdaje się marzysz. Nie wiem, czy to będą pieniądze, czy nowa praca, czy jakaś nieruchomość, czy cokolwiek, co jest związane ze stanem majątkowym, to warto właśnie sobie to wyobrazić. Ja myślę, że gdzieś tam w głębi ciebie ty już wiesz, do czego chcesz dążyć. Jednakże musisz pamiętać, że nie da się tego osiągnąć bardzo szybko. Król denarów, on wymaga cierpliwości, wymaga motywacji. Czasami pracujemy na coś bardzo, bardzo długo i dopiero po jakimś czasie uzyskujemy efekty. Natomiast twoje wnętrze chciałoby szybko i bez przeszkód. Sam wiesz, drogi Strzelcu, jakie jest życie, nie muszę tobie pewnie mówić. Czasami musimy pokonać jakieś przeszkody, musimy zwracać uwagę na innych ludzi, którzy są nam bliscy na przykład i również się z nimi liczyć. Natomiast tutaj ten układ mówi o tym, żebyś pamiętał, że jeżeli nie wszystko następuje od razu, to dlatego, że na przykład nie jesteś jeszcze na to gotowy. No bo zobacz, na przykład gdybyś nagle na twoim koncie pojawiły się grube miliony, już nie będę tutaj wymieniać cyfr, ale no takie, które są pieniądze, które są poza twoim zasięgiem. Czy ty dobrze wiesz, co byś z nimi zrobił, żeby ich nie zmarnować, żeby je uszanować chociażby? O tym mówi również ta karta Króla Denarów, żeby po prostu zastanowić się, żeby wiedzieć tak naprawdę, czego my pragniemy. Jest też takie przysłowie, uważaj, czego pragniesz, nie? <laughs> I czasami to, czego my pragniemy, za jakiś czas okazuje się, że w zasadzie to my już tego na przykład nie chcemy. No, ja nie mówię, że ty nie chcesz mieć grubych milionów na koncie, bo przecież większość ludzi chce <laughs> nie mieć problemów finansowych. Ja myślę, że Warto po prostu podczas tej medytacji, kontemplacji i tak dalej, warto określić sobie nasze cele. No dobra, co mamy dalej? Dalej mamy asa buław. No i ten pomysł może, co zrobić dalej, tak? Czy w jaki sposób siebie określić, może właśnie przyjść w ciągu tych medytacji. Możesz też dostrzec jakieś znaki wokół siebie, czegoś nowego, za co warto się zabrać. Tylko pamiętaj, że as buław to jest energia krótkotrwała, więc ta szansa może być przez chwilę, ona nie musi być ciągle dla ciebie widoczna. To może być szansa, którą możesz również przegapić. Także, drogi Strzelcu, po prostu miej oczy i uszy otwarte, a coś pewnie nowego może się pojawić, bo również mówi o tym ten nów w rybach, tak? Bo to jest karta nowiu, czyli jakichś nowych szans, jakiegoś nowego otwarcia, jakiejś nowej fazy. Obojętnie jakiego aspektu twojego życia by to nie dotyczyło, ale myślę, że jednak dotyczy to finansowego albo po prostu materialnego aspektu twojego życia. No i cóż, pozostaje mi życzyć, aby wizja ciebie, która jest zgodna z twoim wnętrzem, która jest zgodna z tobą, przejawiła się w rzeczywistości, jak to się mówi, zamanifestowała się. Życzę Ci faktycznie tych grubych milionów na koncie, jeżeli to jest to, czego pragniesz. I pamiętaj o tej cierpliwości, żeby nie spodziewać się od razu spełnienia, tak, tych medytacji, spełnienia tych swoich wizualizacji, bo to jest proces, a proces trwa. Natomiast jest szansa, że może zakończyć się on sukcesem, albo dużym, albo małym, ale jednak. Tak więc dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie tego czytania, drogi Strzelcu. I jeżeli będziesz mieć ochotę, zapraszam na kolejne filmy na moim kanale. Dzięki, trzymaj się, cześć.